Czy ukradłeś coś kiedyś ze sklepu?
Tak, zdarzyło mi się. Było to 230 tysięcy. Witam was w nowym roku. Postanowiłem, że zaczniemy ten rok pytaniami od was, żebyście lepiej mnie poznali, ale też opowiem wam o kilku planach, które mam na rok 2021. Większość pytań jest z mojego Instagrama, na którego zachęcam was serdecznie, żebyście wpadli, a część pytań też dodałem od siebie, takich ogólnych. Zanim oczywiście przejdziemy do pytanek, to zasubskrybuj ten kanał, żebyś był jedną z pierwszych osób, która jest na tym kanale nowa w nowym roku 2021, który mam nadzieję, że będzie dużo lepszy niż 2020. Kciuka w górę też już możesz zostawić, a my już przechodzimy do pytanek.
Wolisz telewizję czy internet?
Teoretycznie nie mamy telewizji, w sensie nie mamy kablówki wykupionej, przez to telewizji nie oglądam, ale tak czy inaczej wybieram internet.
Lato czy zima?
Mamy piękne lato tej zimy, to mimo wszystko wolę takie całkowite lato.
Oni też wolą chyba lato.
Tak, ewidentnie.
Papuszki czy pieski?
Pieski są bardziej szalone, papuszki za to bardziej spokojne, ale mimo to nie jestem w stanie wybrać między nimi a nimi.
Zrobisz salto do wanny?
Co to za pytanie w ogóle? Zrobiłbym, ale mamy niestety tylko prysznic.
Komputer stacjonarny czy laptop?
Wybieram ewidentnie komputer stacjonarny.
Czy powróci daily?
Póki pracujemy nad kanałem tylko ja, Ola i montażysta, to raczej będzie ciężko. Jest to fajne, ale zbyt męczące.
Kim się inspirujesz na YouTubie?
Tutaj chyba wszyscy wiedzą, na kim aktualnie najbardziej się wzoruję i czyim fanem jestem.
Ile dałeś za Mercedesa?
Ciekawe pytanie. Za Mercedesa teoretycznie nie dałem nic. Serio, przyjąłem cesję leasingu bez odstępnego, a to ze względu na to, że pan, który go miał, niestety przez wirusa musiał się go szybko pozbyć. Oczywiście płacę za niego miesięcznie leasing, a jeżeli chodzi o jego wartość katalogową, jaka była, to było to 230 tysięcy. Bo jest to CLA 250 w pełni wyposażone, w sensie on ma dosłownie wszystko. Od jakichś kamer 360 stopni do jakichś innych wszelakich rzeczy.
Czy Skipper nauczył się już skakiwać sam na kanapę, czy dalej potrzebuje schodki?
Przekonajmy się. Odsuwamy schody. Skippy. Skipper, chodź. Jak widzicie, nauczył się.
Czy Ola zawsze jest dla ciebie taka miła?
Dobre pytanie. Tak, Ola jest zawsze dla mnie miła. Jak najbardziej.
Ile kosztują cię twoje psy?
Ciężko jest mi to jakoś jasno określić, ze względu na to, że wiadomo, najwięcej kosztuje jedzenie. Dopóki oczywiście nie chorują. Kupujemy im porządne jedzenie, bo to jednak podstawa, ale jest to część naszej rodziny, dlatego jakby no tego nie liczymy. Nie jest to aż tak istotne.
Wolisz jeździć autem czy chodzić na pieszo?
Tutaj chyba odpowiedź jest prosta. Ewidentnie wybieram samochód, co zresztą widać. <laughs>
Jaki masz silnik w Merolku?
Drugi raz w życiu otworzyłem tą maskę. Mamy tutaj 224 konie i 350 momentu obrotowego, czy jakoś tak? Ładny silniczek, fajny, podoba mi się.
Czysty.
Taki jeszcze czyściutki, bo w miarę nowy.
Słodkie czy ostre?
Dość ciężkie pytanie mimo wszystko, bo lubię i to, i to.
Ale mimo wszystko wybieram ostre.
Jakbyś miał wybrać jedną platformę, to YouTube czy Twitch?
Uwielbiam streamować, ale też uwielbiam produkować filmy do sieci. Jakbym miał wybierać, to chyba YouTube. Ogólnie moim marzeniem było zostanie streamerem i to głównie robiłem na YouTubie na początku. Po czasie dopiero zacząłem robić filmy i aktualnie na filmy chyba mam większą zajawkę. I o ile streamowanie na Twitchu jest dużo lepsze niż streamowanie na YouTubie, to jakbym miał wybierać między dwoma, to wybrałbym YouTube'a, bo tutaj też w sumie można streamować w międzyczasie. Ale na szczęście takiego wyboru nie muszę robić, a streamy są regularnie na Twitchu co drugi dzień. Polecam serdecznie, link jest w opisie i słucham kolejnego pytania.
Czy macie w planach kupić kolejne zwierzątko?
O, to przyjdziemy się jeszcze. Mimo że papuszki są piękne i ogólnie ptaszki są cudne, uwielbiam też właśnie przychodzić tutaj i na nie patrzeć, to jednak nie, no mamy za duży zwierzyniec w domu już.
Jakie auto, gdyby nie Mercedes?
No ja jednak mimo wszystko pozostanę do końca fanem Volkswagena. Ten samochód na zawsze pozostanie w mym serduszku. Od dzieciaka zawsze marzyłem, żeby mieć auto właśnie tej marki i w sumie miałem na początku Golfa 5, potem miałem Polówkę GTI. Dopiero teraz przesiadłem się na Mercedesa, bo w sumie była taka okazja, a nie inna, jak już wam wspominałem. Tak pewnie dalej bym jeździł swoją polóweczką wspaniałą.
Studiujesz?
Nie. Aczkolwiek studiowałem sobie tutaj jakieś 4 miesiące. Byłem na kierunku telekomunikacji, niestety fizyka i matematyka mnie zjadły. I studiowałem również tutaj. Tu nawet mam skończony rok uczelni. Niestety poświęciłem się całkowicie YouTube'owi i wziąłem najpierw dziekankę. Teraz aktualnie wypisałem się z niej, ale jeszcze w ciągu bodajże 5 lat mogę tu wrócić i najprawdopodobniej wrócę. Ale to dopiero za jakiś czas, teraz bardziej się skupiam na rozwijaniu YouTube'a i też rzeczy poza YouTube'em. No i oprócz tych dwóch uczelni studiowałem jeszcze w Poznaniu, ale to opowiem wam już w aucie. Tam już niestety no nie pojadę, żeby wam to pokazać. W każdym razie studiowałem też pół roku informatykę i również zjadła mnie fizyka.
Czy będą wchodzić jakieś nowe wzory na Jaworwear?
Tutaj też musimy troszkę pogadać. Więc jeżeli chodzi o Jaworwear, to z dniem dzisiejszym zostało ono zamknięte, bo planujemy coś naprawdę fajnego. W każdym razie będziemy otwierali własną markę, moją i Oli, także czekajcie koniecznie na więcej informacji.
Czy myślałeś kiedyś, że będziesz miał tyle widzów?
No nie, raczej zakładając kanał na YouTubie nikt się nie spodziewa, że trafi do takiej publiki, jeżeli mu się uda oczywiście do takiej publiki trafić. Generalnie niesamowite jest to, jak sobie wyobrażę, że takie całe miasto na mnie patrzy mimo wszystko, nie? Bo tych odbiorców jest mnóstwo i tego się nie spodziewałem, za co jestem wam mega wdzięczny, że jesteście tutaj i oglądacie te filmy. Dobra, koniec tego sentymentalnego gadania, poproszę kolejne pytanie.
Kebab czy pizza?
Okej, ewidentnie pizza. Proszę bardzo, kochanie.
O, mniam, mniam.
Zobaczcie, jaka piękna.
Najlepsza pizza w Trójmieście.
Tak.
Czy ukradłeś coś kiedyś ze sklepu?
Tak, zdarzyło mi się. Tak się składa, że okradłem kiedyś Biedronkę. Ze względu na to, że w czasach technikum założyłem się ze znajomymi, że o, nie masz psychy ukraść batona z Biedronki. I ukradłem Kinder Bueno. Włożyłem je sobie w majtki i generalnie ochroniarz to widział na kamerach, przyjechała policja, poszedłem do radiowozu, na szczęście skończyło się na upomnieniu, bo to jednak było tylko 4 złote. A co najlepsze, jak policja mnie przeszukiwała, sprawdzała moje dokumenty i sprawdzała mój portfel i tak dalej, To miałem akurat stówkę w portfelu, bo dostałem kieszonkowe. Głupi zakład za dzieciaka, nie róbcie tak nigdy.
Co się stało ze starym mieszkaniem?
Stare mieszkanie dalej sobie gdzieś tam jest, nie? A dokładnie znajduje się tuż za nami i bardzo dziwnie nam się tutaj jechało. Poczuliśmy taki lekki sentyment z Olcią. W każdym razie, no, sprzedaliśmy je, tak jak kiedyś wam wspominałem. I aktualnie mieszkają tam naprawdę fajni ludzie.
No jak już jesteśmy przy mieszkaniu, to czy planujecie nowe mieszkanie?
Okej, dość tematycznie musimy się przenieść scenerią, żeby wam na to odpowiedział. Mamy coś tam w swoich głowach, żeby zmienić miejsce zamieszkania ze względu na to, że brakuje nam cywilizacji. Ale to zależy od wielu czynników. Zobaczycie w swoim czasie.
Kiedy planujecie mieć dziecko? Słodki ten Nikodem.
Docelowo za 5 lat, tak gdzieś myślę? Coś takiego.
Fajnie byłoby mieć szybciej, ale zobaczymy, co będzie.
Dokładnie, zobaczymy, co będzie.
A gdybyś miał nagrywać nutę z jakimś sławnym raperem, kto by to był?
Tutaj dla stałych widzów odpowiedź też jest raczej prosta. Bezkonkurencyjnie byłby to mój idol, czyli Young Igi.
Dlaczego Ola założyła swój kanał?
Powodów jest kilka. Pierwszym przede wszystkim jest to, że Ola chciała być niezależna. Drugim powodem, a w sumie drugą rzeczą jest to, że Ola od dawna chciała założyć kanał, tylko nie do końca była gotowa i nie do końca wiedziała, jaka tematyka będzie na jej kanale, ale w końcu do tego dojrzała i założyła ten kanał. Ja jej doradzam, no ale decyzja była całkowicie jej i ona postanowiła, że właśnie owy kanał założy.
Czy on e?
Co?
Było takie pytanie, czy on e?
Jakie? Czy o-e?
Tak.
<laughs> Naprawdę było takie pytanie? Nie, tylko sici.
Dlaczego kupiliście nowy dom, jak mówicie, że lepiej mieszkać w mieszkaniu?
Dobre pytanie. Generalnie początkowo chcieliśmy bardzo dom. Dlatego też ten dom, no, mamy, udało się. Ale po czasie doszliśmy do wniosku, a w sumie ja głównie doszedłem, że po pierwsze... <laughs> Super jesteście chłopaki. Po pierwsze, brakuje mi cywilizacji. Po drugie, dwa piętra to za dużo. Po trzecie, jednak mieszkanie w bloku jest dużo wygodniejsze. Dlatego też to sprawdziliśmy, jak się mieszka w domu, ale mimo wszystko jednak chyba mieszkanie.
Czy jak nagrywacie jakiś challenge, to poza kamerami też się tego trzymacie?
Staramy się. Wiadomo, że są wyjątki, ale zazwyczaj o tych wyjątkach mówimy. Niejednokrotnie, jak na przykład nagrywaliśmy odcinek 24 godziny gdzieś tam, to mówiłem, że teraz muszę zrobić wyjątek i wyjść z auta, bo przykładowo trzeba iść z psami na dwór. Także raczej mówimy wam szczerze, bo jesteśmy tylko ludźmi, a są tylko durne filmy do sieci i wiadomo, że na przykład 24 godziny w jacuzzi są filmem, który też może nie wyjść, nie? No i na przykład tamten film nie wyszedł i też mówiłem wam o tym na filmie jakby bez problemu.
Czy planujesz własną ekipę?
Na 2021 rok mam zaplanowane kilka rzeczy. Między innymi jest to wprowadzenie jakichś nowych osób na kanał, których nie znacie i które poznacie. Ale czy zrobimy ekipę? Być może coś podobnego. Czy wynajmiemy dom ekipy? Raczej nie. W sensie, jak już bym miał coś robić, to raczej z grupą ludzi, która by regularnie spotykała się na nagrywki, ale zobaczymy. No, to jakby dalszy plan na 2021.
2021. Nie wiem, czy wypali, to się okaże.
Jakie masz postanowienia noworoczne?
No właśnie, i to się też wiąże, bo to jest jedno z nich. Ale jeszcze jest ich kilka, a przejdźmy się gdzie indziej. Więc jednym z głównych postanowień w tym roku jest przede wszystkim prowadzenie regularnie kanału, tworzenie na niego treści i nieprzestawanie robienia tego. Kolejnym celem jest na pewno otwarcie sklepu z ubraniami, takiego porządnego. Jeszcze kolejnym jest wprowadzanie właśnie nowych osób na YouTube'a, w sensie na moim kanale, które będą jakby osobami drugoplanowymi. No mam też kilka postanowień, których niestety nie mogę wam powiedzieć i tak poza tym to w sumie nic nowego, nie? Mam nadzieję, że ten rok będzie na pewno lepszy niż 2020, bo 2020 był nie za ciekawy dla każdego. Niezależnie w jakiej branży pracujesz, niezależnie jaki masz wiek, niezależnie gdzie jesteś na świecie, 2020 tak czy inaczej był no słaby przez sytuację, wiecie sami z czym. Także mam nadzieję, że ten rok nie przyniesie nam tyle kłopotów. Tak samo jak i mam nadzieję, że subskrybujesz ten kanał, bo 2021 będzie na pewno najciekawszym rokiem na tym kanale. Także warto, żebyś tu był i subskrybował, żeby żaden content ci nie omijał. A my widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Mam nadzieję, że taki odcinek zaczynający ten rok wam się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć.